Witajcie drodzy, kolejny odcinek klasycznej przygody i klasyczne auto lat dziewięćdziesiątych. Potężna historia w rajdach samochodowych, więc Toyota Celica, piąta generacja, model S T sto osiemdziesiąt pięć. Na samym początku chciałem Was serdecznie poprosić o subskrypcję, o dawanie łapek, tak żeby te algorytmy YouTube'a zadziałały na korzyść naszą, żebym mógł więcej nagrywać tego typu filmów, żeby to się roznosiło, także serdecznie Was zachęcam do tego. No a teraz Toyota Celica. Słuchajcie, dla mnie, dla młodego chłopaka żyjącego na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, więc już trzydzieści lat temu, ten model Celiki no nieodłącznie kojarzy mi się z rajdami samochodowymi, ponieważ wtedy model Turbo cztery W D Celiki brylował na rajdowych trasach świata. Tak naprawdę ten model Celiki zdetronizował, właściwie to poprzedni, czwarta generacja, zdetronizował Lancia Delta Integrale w rajdach samochodowych, rajdowych mistrzostwach świata, ponieważ w roku dziewięćdziesiątym jeszcze poprzednim modelem Celiki, od tej, od tego, który widzicie, Carlos Sainz zwyciężył w mistrzostwach świata, zostając mistrzem. Eee, tym modelem Celiki, więc tak zwanym jajkiem, nieco bardziej zaokrągloną wersją w porównaniu do poprzednika, zwyciężył w Mistrzostwach Świata Didier Auriol, francuski kierowca, i to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Ten model prezentowany pochodzi z roku dziewięćdziesiątego. E, tak jak widzicie, ma jeszcze, e, piasty na cztery śruby, więc, e, piasty jeszcze z tego modelu S T sto sześćdziesiąt cztery, e, z Celiki czwartej generacji. No i był produkowany do roku dziewięćdziesiątego czwartego. W dziewięćdziesiątym czwartym roku już wyszła nowa Celica szóstej generacji, ta z okrągłymi światłami z przodu. Natomiast ta jeszcze miała światła, tak jak widzicie, otwierane. E, prezentowany egzemplarz to jest najsłabsza wersja Celiki, czyli jeden sześć, silnik sto pięć koni, cztery A F E. Bardzo, e, często spotykany w różnych modelach Toyoty silnik na przełomie właśnie w latach dziewięćdziesiątych.
No i charakterystyczna sportowa linia sportowego coupé, dwudrzwiowa z otwieranymi e, światłami do góry. Tutaj akurat w tym modelu, słuchajcie, światła są uszkodzone, więc nie mogę, nie mogę ich e, schować, ale tak wygląda dużo bardziej drapieżnie. E, specjalna wersja Celiki była, e, żeby uczcić Carlosa Sainza, mistrza świata z roku dziewięćdziesiątego i dziewięćdziesiątego drugiego. E, wersja Turbo cztery W D sygnowana imieniem właśnie mistrza Carlos Sainz. Najbardziej e, pożądana wersja właśnie Celiki piątej generacji, jeśli charakteryzuje się chociażby dużym wlotem, dużym, szerokim wlotem na masce do intercoolera. Jeśli, jeśli taką wersję Celiki macie lub macie możliwość nabyć, no to jest absolutny biały kruk już, już w dzisiejszych latach. E, ten model Celiki jest takim modelem bazowym. Pochodzi z roku dziewięćdziesiątego. I tak jak widzicie, na początku produkcji piątej generacji jeszcze fotele były z zagłówkami takiego starego typu. Później już te fotele były takie pełne. Jeszcze kierownica z napisem Celica, oczywiście bez, e, bez poduszki powietrznej, bez A B S u. Ten samochód nie posiadał żadnych, poza wspomaganiem kierownicy, e, systemów bezpieczeństwa. Ma e, nawet, zobaczcie, szyby na korbki. To działa w ten sposób. O, to dla młodszych widzów, którzy być może nie widzieli, ale charakterystyczne dla Celiki drzwi bezramkowe. No i tutaj w wersji z elektrycznym szyberdachem. Koła niestety nie są oryginalne. Do tej pory szukam felg do Celiki piątej generacji. Są dość trudne do, do nabycia, bo tutaj mam piasty, jeszcze raz Wam powtarzam, na cztery śruby. Co jest charakterystyczne dla właśnie początku produkcji modelu piątej generacji. Pokażę Wam silnik. Bardzo długa maska. Oczywiście napis Toyota z przodu. No i teraz... O, udało mi się. Silnik jeden sześć, czyli podstawowy dla tego modelu Toyoty. Napęd oczywiście przedni. Napęd na cztery koła występował tylko w wersji dwulitrowej turbo.
Samochód jeszcze, oczywiście atrybut lat dziewięćdziesiątych, czyli wyposażenie w instalację gazową. Coś, co znacznie obniżało koszty eksploatacji tego samochodu. No i bardzo fajnie, zobaczcie, zachodzące aż na tylne błotniki, tylny spoiler. Tylna blenda łącząca e, tylne światła, oczywiście z napisem Celica. Samochód bardzo wygodny dla dwóch osób. Charakterystyczne, zobaczcie, takie prostokątne e, nawiewy. E, deska już troszeczkę uszkodzona, wiadomo, to już ma ten samochód, słuchajcie, trzydzieści lat. Nagrywam to w roku dwa tysiące dwudziestym. Tutaj okleina, to nie jest okleina fabryczna, taka karbonowa, to już ktoś, poprzedni właściciel, sobie to okleił. Samochód ma, zobaczcie, trzysta osiemnaście tysięcy przebiegu, więc przebieg jest dość duży. Kierownica też mocno zmęczona, zobaczcie. <laughs> Tu mieliśmy otwieranie lamp i włączanie lamp. Mamy elektrycznie sterowane lusterka. Tak jak widzicie, elektryczny szyberdach. I to wszystko, jeśli chodzi o elektrykę <laughs> w tym modelu. Tak naprawdę kupę dwa plus dwa, bo z tyłu miejsca bardzo malutko. Tylna kanapa, zobaczcie, bez zagłówków nawet. Linia dachu dość mocno ścięta, idzie w dół, dlatego no tutaj jedynie niskie osoby mogły w miarę komfortowo podróżować. Tak naprawdę to dzieci. Otwieranie klapy tutaj charakterystyczne. O, tutaj widzicie, auto stoi na zewnątrz i już tutaj uszczelka drzwi nie za dobrze to przytrzymuje, bo do środka leci woda. Muszę tu zwrócić uwagę na to miejsce. Potężna, słuchajcie, tak jak przednia klapa, taki tylna, z bardzo dużą szybą.
No i wyjątkowo jak na model coupé, zobaczcie, bardzo duży, bardzo duży bagażnik. Fotele oczywiście możemy rozłożyć. Dzięki temu nawet, słuchajcie, miałem kiedyś takie daily, Toyota Celicę i przewoziłem nią y, telewizor czterdzieści dwa chyba cale w opakowaniu w kartonie się zmieścił. No, to pamiętam do dziś. Naklejka szesnaście valve, a więc szesnaście zaworów. Samochód chyba najbardziej znany właśnie jeśli chodzi o miłośników sportów motorowych, no to z rajdów właśnie tym typem Celiki jeździł Robert Gryczyński, jeździł Krzysztof Hołowczyc, pewnie pamiętacie Toyota Mobil One Stomil Olsztyn Rally Team lub Toyota Motor Poland. Tu ciekawe ułatwienie, zobaczcie, dla pasażerów tylnej kanapy. Po naciśnięciu tego całe oparcie się chowało, składało. Tak, fotele oczywiście dość mocnym tu podparciem bocznym. Newralgiczne miejsca, słuchajcie, dla Toyoty piątej generacji. Przede wszystkim rdza. Przede wszystkim rdza, więc progi, podłoga. Tutaj akurat w tym modelu progi zostały wymienione już przeze mnie. Wymagałaby jeszcze trochę opieki podłoga. No i tutaj, tak widzicie, samochód miał jakieś uszkodzenie przodu. Jest wyszpachlowana klapa, wyszpachlowany błotnik, więc to należałoby wymienić na element nieuszkodzony, polakierować całość i byłoby, byłoby dobrze. Potężna przestrzeń silnikowa. Tutaj naprawdę bardzo dużo pod maską miejsca. Oczywiście napęd przedni.
A tutaj mamy Rafała, który dzielnie dobiera się do przewodu powietrza.
Kurczę, jest niedokręcony.
Udało Ci się kupić tą gumę nową?
Tak.
Fabryczna?
Nie. Zamiennik.
Nagrywam teraz film o Toyocie, Rafał. Co Ci się najbardziej przypomina, jak patrzysz na tą Toyotę?
No jakieś rajdowe wspominki przychodzą mi do głowy.
<laughs> Auto, które zdetronizowało Lancię, nie? Ten model Celiki.
No tak.
Bo przed tym, przed, przed Celiką Turbo cztery W D, która pojawiła się w czwartej generacji Celiki, czyli w tym modelu S T sto sześćdziesiąt cztery, no, Lancia królowała na rajdowych trasach. No i dopiero Celica Turbo cztery W D za, za jej kierownicą Carlos Sainz zdetronizowała Lancię. Lancię. W Toyocie jeszcze Mistrzostwa Świata wygrywał poza Carlosem Sainzem Juha Kankkunen, no i też wspomniany przeze mnie Didier Auriol. Na rajdowych trasach nie tylko światowych, ale i europejskich te, te Celiki wtedy królowały. I tak naprawdę to był szczyt technologii, jeśli chodzi o samochody rajdowe na początku lat dziewięćdziesiątych. Później oczywiście, kiedy weszła siódma generacja Celiki, bardzo słynna afera e, ze słynną zwężką na turbinie. Toyota wycofała się na kilka lat z rajdowych mistrzostw świata w związku z tą aferą. No i później pojawiła się Corolla W R C i kolejne sukcesy, kolejny wspaniały samochód. Ale to już jest e, końcówka lat dziewięćdziesiątych. Jeśli chodzi o ten model Celiki, warty rozważenia. Uważam, że e, zadbany egzemplarz warto przytrzymać. Natomiast nawet jeśli egzemplarz jest tak jak ten, e, z pewną przeszłością, to na pewno odrobina doza cierpliwości i też finansów spowoduje, że to będzie bardzo fajny, ceniony klasyk, ponieważ historia tego samochodu jest no, nie, niebagatelna. To auto ma wspaniałą historię, jeśli chodzi o światowy sport motorowy. Dlatego warto ten typ, ten model Toyoty mieć w swojej kolekcji, tym bardziej, że Celica skończyła się z, wraz z siódmą generacją. Rok dwa tysiące szósty to jest ostatni model Celiki, ale już ten ostatni model Celiki jest dużo mniejszy. Eee, trochę to taki mniej charakterny, bym powiedział. No i już nie brał udziału w rajdach, ponieważ wtedy, tak jak powiedziałem, Corolla, Corolla z-, zastąpiła Celikę pod koniec lat dziewięćdziesiątych.
Oczywiście yy, warto się rozglądać za modelami dwulitrowymi, przednionapędowymi lub no ideałem by było model dwa litry turbo z napędem na cztery koła, a już w ogóle rodzynek, jeśli chodzi o Celikę, no to wersja limitowana Carlos Sainz. To bym wam najbardziej polecał, ale Carlosy są no już, wiecie, w takich powiedzmy normalnych pieniążkach nieosiągalne. Już Carlos nawet, nawet, nawet powiedzmy zajechany to już kosztuje dziesięć tysięcy złotych w tej chwili. Kochani, bardzo bym was, zobaczcie nawet napis Celiku, Celica na progu. Bardzo bym wam chciał podziękować za to, że byliście ze mną również w tym odcinku klasycznej przygody. I zapraszam was na kolejne wspomnienia o klasycznej motoryzacji. Pozdrawiam.